Witajcie, z tej strony Woderion i zapraszam was do kolejnego omówienia na moim kanale, tym razem The Flash, sezon 7. Odcinek rozpoczynamy jak w Legend of Tomorrow, jakby to był właśnie odcinek Legend of Tomorrow. Najpierw pojawia się Rzymianin, a potem pojawia się dinozaur, co by wskazywało, że legendy znowu coś napsuły z czasem, ale tym razem nie, tym razem to jest właśnie robota naszej ekipy The Flash, a raczej ich przeciwnika. W następnej scenie widzimy Barry'ego w śpiączce, czyli to się stało właśnie w poprzednim sezonie, w poprzednim odcinku, gdzie no, stracił swoją prędkość znowu, no i musiał pójść właśnie na tą śpiączkę, żeby nie tracić prędkości. No ponadto nasza Speed Force mówi, że właśnie zaatakowała ją Szłeza. W kolejnej scenie widzimy Barry'ego, który tutaj jest w śpiączce, który udał się w poprzednim odcinku, bo tracił prędkość. Później dowiadujemy się, co właściwie tutaj robi Speed Force. Zaatakowała ją Szłeza, czyli właśnie te, co ja mówię, ta wielka kobieta, ta wielka, silna kobieta, to jest siła, moc siły, tak można to nazwać. Ona mówi, że to jest, że spotkała moc taką jak ona, czyli to właśnie moc siły. To jest to, co mówiłem od początku, że Barry przez to, że wtedy odzyskał, mimo że odzyskał swoją prędkość, to ta burza Speed Force, no, zrobiła, że mamy kolejne siły, tak jak na przykład moc siły. W kolejnej scenie widzimy Caitlin i Frost, którzy no, mieszkają teraz razem, są takimi siostrami. Próba urządzenia. Chester i Cisco próbują no, zrobić urządzenie, na które mieli plan przyjechać tutaj swoim vanem, gdzie nagle trafia ich jakaś fala uderzeniowa. W sumie dosyć podobna jak w WandaVision, ale to nie zabiera ich do jakiegoś magicznego świata, tylko zabiera im telefony, nie mają van, nie mają telefonu, więc nie wiedzą, o co chodzi. A ponadto na całym Central City, tak mi się wydaje, że to jest Central City, no jest jakaś bariera, której nie mogą przejść, czy nie mogą iść dalej. Być może nawet i wrócić z tego miejsca, może to nie jest Central City.
W późniejszej scenach właśnie nasz Cisco i Chester widzą blockbuster kino i tam właśnie film z 98 Space Jam, czyli no właśnie Space Jam, Gwiezdny Mecz, który naprawdę jest fajnym filmem. Polecam, fajne tutaj mrugnięcie w stronę oka, bo już niedługo wychodzi, jeszcze w tym roku. Kontynuacja, reboot jakby tego, więc no jak najbardziej czekam na ten film. Po dłuższej chwili nasi bohaterowie dochodzą właśnie do wniosku, że jakaś jest nowa moc, która rządzi czasem, nie? Nazwali to Time Force, nie? Więc no moc czasu, <laughs> więc to jest dosyć no ciekawe, jak tutaj wrócą nasi bohaterowie. No to Flash raczej ich nie weźmie z powrotem, nie wie nawet gdzie ich szukać, więc no tym razem muszą poradzić sobie sami Cisco i Chester. Cisco i Chester odnaleźli chłopaka. No i Cisco powiedział, że jesteśmy tacy, i on powiedział, że jest jak ich ojciec, Cisco to właściwie powiedział, że jest tak jak on, my też oglądaliśmy Matrixa, a ten się właśnie zdradził, powiedział, że no Matrix jeszcze nie powstał, więc no dosyć fajny smaczek. Ale potem kolejna fala uderzeniowa ich uderzy, więc no moi drodzy, oznacza to to, że ten chłopak nie kontroluje nad tym swoją mocą. No i po tej właśnie fali uderzeniowej dosyć śmieszna scena była. Ja już Cisco myślał, że ma 7 lat, no bo w 89 no, miał 7 lat, więc taki był tego efekt, no ale dzięki gdy Chester właśnie wspomina o grze o tron, no raczej Cisco sobie to wszystko przypomina. Littlefinger tam wiecie. <laughs> No więc no, tu widać, co jest najbliższe dla Cisco, co udało się. I przez to udało się nam odzyskać naszego dorosłego Cisco. No i później okazuje się, że teraz tą moc ma ojciec Chestera, więc no to jest <laughs> dosyć ciekawe. Chester spotyka właściwie ponownie swojego ojca, no i który mu pomaga zdobyć urządzenie, dzięki któremu mogło się stamtąd wydostać, lecz potem właśnie atakuje ich moc czasu, czyli właśnie ten koleś, który jest, widzicie na załączonym obrazku, który właśnie rozsiewa teraz swoją moc nie tylko na jedno miasteczko, na całe Central City. I właśnie uderza to w która nie może uwierzyć, co się stało. Dosyć śmieszna scena, kiedy patrzy na swoje ubranie, na okulary i widzi, że w telewizorze jest coś nie tak, że jakieś stare programy lecą. No, Cisco używa tego promienia, tego urządzenia, który właśnie zbudował Chester z ojcem, żeby powstrzymać naszego tutaj Time Force'a. Ale no niestety się nie udaje, coś nie pyka, najpierw to udaje, że go coś to boli, a potem ha, ja mogę władać całym czasem i po prostu to urządzenie znika, więc no jest to fajna scena nawet. No i w następnej właśnie scenie widzimy nasz cały Team Flash w latach właśnie z lat właśnie 90., można powiedzieć, na końcówek lat 80., więc no strasznie fajny smaczek, fajnie to nasza Iris ma afro, tam Joe jest właśnie w kapeluszu, a Caitlin ma też taką no i inną fryzurę, to taką jak w tamtych czasach nosili. I ostatni tutaj starcie z naszym Time Force, czyli żołądka Chestera, który mówi, że też miał ojca, też nie ma za fajnej przeszłości, że ojciec mógł mu coś tam lepsze sprowadzić, no że ojciec zniknął, to już no ma tak jak ma. No i to naszego tutaj przeciwnika udaje się przekonać, póki co, ale on widać, że wróci, bo mówi, że teraz może decydować o wszystkim i o wszystkich, więc no, on na pewno wróci i zrobi niemałe zamieszanie w tym świecie. W kolejnej scenie widzimy, że nasze Speed Force Barry'ego zostały już tutaj jego moc prędkości ustabilizowana, co oznacza, że w następnym odcinku zobaczymy Flasha w akcji. A poza tym nasi bohaterowie, nasz cały Team Flash dochodzi do wniosku, że ta burza Speed Force nie tylko dała Barry'emu no super szybkość i że odzyskał dzięki temu super szybkość. Czyli to w sumie co ja mówię od początku, gdy tylko tą szłezę zobaczyłem, że mamy teraz moc mądrości, moc czasu i moc prędkości, moc siły. Więc no to jest dosyć ciekawe, że ja czytając komiksy, no wiem szybciej od bohaterów, no ale to tylko oznacza to, jak jestem wkręcony w ten świat, no jak znam, kurczę, komiksy Flasha, no. I to było na tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o nasze omówienie tego odcinku Flasha. Całkiem fajny odcinek, chociaż taki, wiecie, do zapomnienia taki, no powiedziałbym poboczny odcinek, no niestety nie było w nim żadnych fajnych akcji. W poprzednim odcinek, jak no w poprzednim odcinku, gdzie było, kurczę, największy strach Barry'ego, najwięksi jego przeciwnicy byli Sawatri, Reverse Flash, kurczę, to był to odcinek. No ale mam nadzieję, że w następnym, gdzie nasza Speed Force pokaże swoje, też będzie speedsterem, nie? Bo na promo widzimy, że właśnie ona też biega szybko jak Barry, więc no zobaczymy, co w tym się stanie. A do tego czasu, no cóż, do zobaczenia, do kolejnego odcinka. Kolejny będzie odcinek w piątek, będzie SuperGirl, potem będzie w poniedziałek drugi odcinek Batwoman, no, a już w następną środę oczywiście kolejny odcinek The Flasha, na który już nie mogę się doczekać, więc no, do zobaczenia.